Cześć wszystkim. Jakiś czas temu mieliśmy dostawę nowości i prawie bym zapomniał opowiedzieć Wam o tym urządzeniu. Dla mnie w moim mniemaniu bardzo ważnym urządzeniu w dzisiejszej dobie technologicznej, jakim jest B trzysta od D N A. Moi drodzy, to jest stacja zasilająca, taki większy powerbank dla trochę bardziej wymagających użytkowników, ale i nie tylko. Od razu na samym początku Wam powiem, że, e, urządzenie ma uniwersalne wejście, więc w każdym zakątku świata będzie Wam tutaj wtyczka pasowała i Wy nie będziecie potrzebowali przejściówek. Dwa razy wejście U S B typu A, U S B typu C, trzy uniwersalne wejścia typu D C dwunastowoltowe, ośmioamperowe. Możliwość ładowania poprzez panel solarny. Oczywiście w zestawie mamy ładowarkę. Tutaj wbudowana jeszcze jest latarka trzypoziomowa oraz opcja S O S. Moi drodzy, gdzie się takie coś nada? No oczywiście, że to się nada dla każdego użytkownika oświetlenia, nagłośnienia. Tutaj pozwolę sobie jeszcze włączyć. To wszystko jest, moi drodzy, podłączone właśnie pod tą stację. Tutaj mamy przedłużacz, oto to oświetlenie, to oświetlenie oraz to nagłośnienie, które za chwileczkę włączę. Natomiast szybko Wam powiem, gdzie to się przyda. Tak naprawdę wszędzie to się przyda. Nawet do domu, w razie czego podczas burzy, gdy mamy awarię, możemy chociażby na chwilę sobie zasilić, e, to światłem, nie, bez konieczności rozpalania jakichś świec czy zapalania latarek. To mamy i to nam na pewno, jeżeli chodzi o oświetlenie, wystarczy na kilka, na kilka dobrych godzin. Jeżeli chodzi o D J-a, sytuacja hipotetyczna, jesteśmy D J-em, gramy jakiś setup w klubie, na prywatce, czy organizujemy wesele i nagle brakło prądu. Nie wiemy na ile, dziesięć minut, piętnaście, prądu nie ma, więc nie ma co czekać. Odpalamy naszą stację zasilania, podłączamy trochę mniejszy setup i moi drodzy, dalej e, wszyscy goście mogą się bawić, wszyscy są zadowoleni i spokojnie możemy poczekać na, na powrót zasilania. Jeśli chodzi o parametry, moi drodzy, które są oczywiście bardzo ważne, jest to stacja, która ma trzysta watów, dwieście pięćdziesiąt sześć watogodziny, dwadzieścia tysięcy miliamperów. Na pewno, na pewno, moi drodzy, na jakiś czas nam to spokojnie starczy, jeżeli byśmy byli w sytuacji, w której brakłoby prądu, a akurat organizowalibyśmy imprezę. Jest już to włączone od kilku minut, ponieważ zanim zacząłem nagrywać, to już sobie tutaj świeci i działa. Włączmy jeszcze głośnik, zobaczymy, jak tam będzie skakało nasza moc, czy coś spadnie. Idzie przez Bluetooth.
Moi drodzy, na zakończenie ja to serdecznie polecam, ponieważ sam z czegoś takiego korzystam, gdyż jestem streetowym artystą, jeżdżę po Polsce i gram gdzie chcę. Gram na rynkach, w parkach, na skateparkach. Tak naprawdę tam, gdzie mam miejsce w danym mieście, rozstawiamy sprzęt, podłączamy się pod to, nie potrzebujemy żadnego zewnętrznego zasilania, nie musimy się podłączać do żadnych latarni ani prosić o zasilanie jakiegoś pobliskiego sklepu czy jakiejś firmy. Także ja to gorąco polecam. Wszystkiego dobrego, cześć!